Dzień dobry. Mam tu takie cztery kreski na obrazku. To są kijaneczki, z których co powstaje? Żaba. Zostawimy to, to był początek żaby. Teraz zrobimy żabę całą. Słuchajcie. Wielki, wielki. O, taki owal. Na nim dwa duże. Proszę bardzo. Teraz te dwa duże, tak w jednej trzeciej zarysujemy. A u góry możemy zrobić takie kreski i takie rzęsy. Widzicie, to są oczy. To jest pani żaba, zdecydowanie z takimi rzęsami. Pod spodem robimy dwa malutkie kółeczka czarne. No i słuchajcie, uśmiech. Żaba musi być uśmiechnięta. Ale żaba ma bardzo usta wydatne, więc robimy jedną falbankę i drugą falbankę i u spodu taką mniejszą. Hop, zacinamy uśmiech i mamy już sedno żaby. Teraz łapki. Jedno jajeczko, drugie jajeczko. Kolejne jajeczko i kolejne jajeczko. I teraz słuchajcie, bierzemy i robimy takie falbanki, na końcu których robimy kuleczki. Jest jedna łapka? Jest. To teraz kolejna. I znowu kuleczki. No, potrzeba jeszcze te nogi z tyłu. Robimy hop, hop, dwa jajeczka i znowu dwa. I znowu ta sama sprawa z kuleczkami, tylko troszeczkę mniejsze, bo te nogi mamy gdzieś bardziej w oddali. I tak sobie siedzi żaba. Żaba teraz może jeszcze tu mieć, o, nałożone te nasze tutaj ten swój staw, a z tego możemy zrobić jakieś trawki, w których będzie siedziała, nawet jakiś kwiat, może nenufar, bo pewnie żaba jest w stawie. Zachęcam do wykończenia jakimś pięknym po prostu tutaj stawem, może nawet popatrzcie, z pałkami wodnymi, które będą pięknie tu za żabą wyglądały. Oczywiście w kolorze obrazek, jak zrobicie, będzie znacznie piękniejszy. Pozdrawiam.